Cześć, witajcie serdecznie. Dzisiaj pokażę wam najłatwiejszą pułapkę labiryntową, czyli jak to zrobić to później. Polega ona na tym, że na przykład dajemy po labiryncie tabliczkę, aby odebrać nagrodę, wciśnij dźwignię i działa to tak. Wypycha nas, mnie wypchło stąd, ale normalnego gracza by w tym momencie zaczynało to zabijać. Bo ja gram na Creative tutaj. I teraz pokażę wam, jak to zbudować bardzo. To jest jeden z najprostszych takich pułapek. No i proszę, tak to wygląda. Także budujemy sobie labirynt. Przykładowo taki. I tu jest koniec. Tu stawiacie na razie dźwignię. Sprawdźmy, czy działa. Sprawdźmy, czy działa. Tutaj polecam sobie dać repeater. I ten klocek musimy uruchomić w taki sposób, że tutaj dajemy pistony. Musimy to na chwilę zniszczyć. Dajemy dwa pistony. Tak. Dajemy klocek i w ten sposób. Teraz dajemy tą tabliczkę, która mi tu jest niepotrzebna. Gość tutaj wchodzi, naciska i umiera. To było chyba najprostsze, co można było stworzyć, także cześć, żegnajcie, pa pa.